Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i dziś wracamy do tematu w domu dziecka. W ostatnim czasie pojawiła się nowość związana z pomocą na zagospodarowanie, usamodzielnienie i kontynuację nauki. Więc dzisiaj sobie porozmawiamy, jakie aktualizacje zostały wprowadzone, czy zmieniły się kwoty i może czy zmieniło się coś jeszcze. Więc zapraszam serdecznie. Opublikowałam już kiedyś film, który bardzo dużo mówił o tym, e, jakie pomoce są, e, gdzie je dostaniemy, jakie musimy spełniać warunki. Dziś powiemy tylko o aktualizacji, czyli o tym, co się zmieniło. E, I tak jak wtedy mówiłam, e, nas dokładnie placówkę czy osoby z pieczy zastępczej obchodzą trzy pomoce, czyli pomoc na kontynuowanie nauki, pomoc na zagospodarowanie i pomoc na usamodzielnienie. I tutaj nic się nie zmieniło w kwestii tego, która pomoc będzie dawana na początkowym etapie, czyli gdy się usamodzielniamy. Pierwszą pomocą, którą możemy otrzymać, jest pomoc na kontynuowanie nauki. Kwota za tą pomoc się nie zmieniła, z tego co mi się wydaje, czyli zostało nadal pięćset sześćdziesiąt sześć złotych. I ta pomoc, tak jak była wcześniej dawana, czyli nie było żadnego warunku, ile człowiek musi zarabiać, tak i pozostało to do tej pory. Czyli każda osoba, która opuści pieczę zastępczą, e, może, jeśli kontynuuje nadal naukę, starać się o pomoc na kontynuowanie nauki i zazwyczaj to jest kwota nie mniejsza niż pięćset sześćdziesiąt złotych, co w realnym życiu oznacza więcej nie dostanie. <laughs> Więc jeśli gdzieś mamy taką adnotację nie mniej niż, to stricte to zawsze oznacza tyle dostaniesz, <laughs> nigdy więcej. Także jeśli ktoś się łudzi, że o, jeśli jest tylko pięćset sześćdziesiąt sześć złotych, no to mogę dostać więcej. Mm, nie. <laughs> Więc tutaj pomoc na kontynuowanie nauki wydaje mi się, że w ogóle się nie zmieniła nic. Dalej przechodzimy sobie na pomoc za, na zagospodarowanie. I tutaj ta pomoc polegała na tym, że dostajemy kwotę. Teraz ta kwota zwiększyła się do tysiąca sześćset dziewięćdziesięciu pięciu złotych. Wcześniej ona była mniejsza i była ona na poziomie około półtorej tysiąca. Więc troszeczkę to urosło, z czego się bardzo cieszę, że e, powoli to wszystko rośnie, bo jak wiemy, to nie są kolosalne pieniądze, tym bardziej jak dziecko wychodzi bez niczego z domu dziecka, totalnie bez niczego. E, I tutaj pomoc na zagospodarowanie, mam nadzieję, że pamiętacie, jeśli nie, to, to tak przypomnę troszeczkę, polegała na tym, że otrzymujemy te pieniądze, e, ale musimy za nie przynieść fakturę. Ta faktura jest wystawiana na Ciebie i później przynosimy. Oczywiście starając się o tą pomoc, wskazujemy, na co chciała, chcielibyśmy, aby ta kwota była przekazana. Czyli na przykład chcę kupić sokowirówkę lub chcę kupić Nie wiem, robot kuchenny. Pomoc na zagospodarowanie głównie dotyczy produktów, które służą nam w domu i ciężko jest coś uzyskać typu chciałbym hulajnogę elektryczną kupić za tą kwotę. Niestety nie, nie, nie jesteśmy w stanie za tą kwotę kupić tego. Głównie to odnosi się do, do mieszkania, więc, więc to też jest takie ograniczające. Drugą kwestią, która nas ogranicza w tej sprawie i co jest smutne, że się akurat nie zmieniło, bo to pozostało cały czas, czyli żeby otrzymać pomoc na zagospodarowanie i pomoc na usamodzielnienie, musisz zarabiać nie więcej niż tysiąc dwieście złotych. Co przy obecnych zarobkach i najniższej krajowej, żeby zarabiać takie pieniądze, to raczej trzeba być y, bezrobotnym. <laughs> Bo no powiedzmy sobie szczerze, nawet na pół etatu i umowa zlecenie dajmy dla młodego człowieka, to jest około, nie wiem, półtorej tysiąca. No więc wydaje mi się, że ten próg jest ogólnie bardzo, bardzo ograniczający i wiele osób właśnie przez, przez ten próg może nie otrzymać tych pomocy, tych dwóch, ale to też jest takie smutne, że ktoś wychodzi z domu dziecka, no wiadomo, chciałby sobie radzić jakoś dobrze, a nie być na utrzymaniu państwa czy być bezrobotnym, więc podejmuje pracę, później otrzymuje informację, że fajnie, że byłeś dziesięć piętnaście lat w domu dziecka, ale no zarabiasz więcej niż tysiąc dwieście złotych, utrzymując się samemu. No szok. <laughs> I, i nie przyznajemy ci tych pomocy. To jest dla mnie cały czas tak smutne i naprawdę wydaje mi się, że aby otrzymać tą pomoc, to chyba trzeba być bezrobotnym. Tak, takie jest moje spostrzeżenie tej całej sytuacji. Więc kwota na zagospodarowanie się zmieniła, troszkę wzrosła. Podobnie jest z kwotami na y, usamodzielnienie i z tego się też dosyć mocno cieszę, dlatego że mm, kwoty y, też urosły. I tutaj tak, w przypadku osób usamodzielniających się, opuszczających rodzinę zastępczą spokrewnioną, o tym, co to jest rodzina spokrewniona i niespokrewniona zastępcza, też był film, więc tutaj gdzieś się pewnie Wam wyświetli. I to jest kwota nie mniejsza niż trzy tysiące siedemset trzydzieści złotych. Jeśli w, w pieczy zastępczej przebywała co najmniej trzy lata. Dalej idziemy do osób, które znajdowały się w placówce, czyli tak jak ja. I tutaj były, pamiętacie, trzy progi. Było od, przez okres około roku, później od dwóch do trzech lat i powyżej trzech lat, czyli tutaj akurat się to nie zmieniło, nie ma większego podziału, czyli na przykład jak ktoś był pięć lat czy dziesięć, to zyskuje większą kwotę. Nadal ten podział na te e, trzy występuje, czyli jeśli byłeś w w, w placówce około roku, otrzymasz kwotę nie mniejszą niż tysiąc osiemset sześćdziesiąt pięć złotych. Jeśli byłeś w placówce od dwóch do trzech lat, otrzymasz kwotę trzy tysiące siedemset trzydzieści złotych, a gdy byłeś w placówce powyżej trzech lat, no gdzie to w większości się zdarza, otrzymujesz kwotę siedem tysięcy czterysta pięćdziesiąt osiem złotych. E, tutaj przy tej górnej stawce, nie pamiętam dokładnie jakie były kwoty przy tych niższych, ale z tego co pamiętam, e, kwota ta najwyższa wynosiła niecałe siedem tysięcy, tam było chyba sześć tysięcy dziewięćset coś, więc wzrosło nam o prawie pięćset złotych. I ta kwota jest mega przyjemna, ale nadal jest ten warunek, że musisz zarabiać poniżej tysiąca dwustu złotych, żeby to otrzymać. E, dodatkowo ta, e, pomoc, tak jak wspominałam, może być wypłacona dopiero po, e, zakończeniu nauki lub w skrajnych przypadkach, gdy naprawdę sytuacja materialna, e, jest, e, no, nie najlepsza, możemy się starać o tą pomoc na zagospodarowanie i pomoc na usamodzielnienie. Jednak, no mówię, tutaj jest stricte to nakreślone, że musi to być, e, dopiero po, czyli tak naprawdę gdy domkniemy prawie cały ten proces usamodzielnienia, ale i warunkiem jest nadal to samo, czyli, e, nie później jednak, e, niż do ukończenia dwudziestego szóstego roku życia. E, nie wiem, czy Wam, e, czy chcielibyście wiedzieć, bo tutaj pomoc ta na zagospodarowanie również dotyczy osób, e, niepełnosprawnych i może to będzie bardziej taka ciekawostka, e, dla opiekunów, no bo wiadomo, że te osoby niepełnosprawne, e, w większości przypadkach raczej same nie będą się o to starały. E, to jak dla osób, e, zdrowych ta kwota wynosiła, wynosi tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt pięć złotych, e, tak dla osób, e, e, w stopniu umiarkowanym lub, e, znacznym ta kwota wynosi trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt złotych, więc, e, plus na to, że po prostu wspieramy osoby, które mają problemy ze zdrowiem. E, I tutaj zostaje tak naprawdę tyle, nic się nie zmieniło. E, modyfikacja została wprowadzona dwunastego stycznia tego roku. E, ciekawą jednak, e, sprawą jest, że dostaję informację, <laughs> że na przykład zmieniło się, e, też to, e, że musimy większą ilość pomocy rozliczać na faktury. Czyli jak do tej pory zazwyczaj było, że pomoc na zagospodarowanie była zawsze rozliczana na fakturę, czyli zawsze musiałeś przynieść fakturę za to. Tak słyszę jakieś głosy, że na przykład, y, w Częstochowie czy Legnicy, e, również, e, trzeba rozliczyć pomoc na usamodzielnienie. I wydaje mi się, że to już jest trochę kiepsko, dlatego że na przykład jak wynajmujesz, e, mieszkanie i chcesz na przykład za to siedem i pół tysiąca, czyli tą największą kwotę, jaką możemy otrzymać, e, zapłacić czynsz, mm, to wydaje mi się, że w wielu przypadkach będzie czys-, e, ciężko uzyskać fakturę za to, że zapłaciłaś ten czynsz.
E, czy również w innych przypadkach, e, no nie wiem, wydaje mi się, że tutaj stricte, czy na przykład trzeba będzie brać fakturę za y, zakupy. E, w przypadku pomocy na zagospodarowanie czas doniesienia faktur za tą kwotę, którą wydaliśmy, jest około trzydziestu dni, czyli to siedem i pół tysiąca też trzeba będzie wydać w ciągu trzydziestu dni i brać na wszystko faktury, bo do tej pory było to fajnie załatwione, czyli to na zagospodarowanie ok, czyli kupujesz sobie jakiś sprzęt i to jest spoko, a z drugiej strony masz pieniądze, na które możesz wydać dosłownie na co chcesz. Nie wiem, może ktoś by chciał wydać te pieniądze na wyjazd za granicę, no to wtedy co, te faktury wszystkie za loty, za wynajem mieszkania, gdzie mówię, to może być dosyć ciężkie do uzyskania. Czy, czy nagle idziesz z takim wielkim plikiem, bo wydałeś siedem i pół tysiąca na jedzenie, nie wiem, na kosmetyczkę, <laughs> takie trochę dziwnie bym się czuła, idąc i rozliczając to wszystko. Gdzieś w pełni to rozumiem, ale z drugiej strony wydaje mi się, że kiedyś to było po prostu lepsze. Mam nadzieję, że to się nie zmieni. Ja miesiąc temu, starając się o pomoc na usamodzielnienie, w moim przypadku nie trzeba było tego rozliczyć. Tak jak mówiłam, tylko pomoc na zagospodarowanie, ale dostaję takie informacje, że właśnie w innych województwach MOPR-y wskazują, czy P C P R-y, na to, żeby to rozliczyć. I ciekawa jestem, jak to pójdzie dalej. Czy pójdzie to w całą Polskę i każdy będzie musiał rozliczyć pieniądze. Albo co dalej pójdzie, czy będziemy musieli rozliczać pieniądze za kontynuowanie nauki. Mm, nietypowa sytuacja. Co mogę na koniec powiedzieć? Czy jestem usatysfakcjonowana tymi pieniędzmi? Ciężko stwierdzić. Myślę, że to dobre pieniądze i wstępnie mogą Ci dosyć mocno pomóc. Myślę jednak, że większe wsparcie powinni też kłaść na mieszkania dla takich osób, bo tak jak wspominałam, najczęściej takie osoby nie mają nikogo, nie mają gdzie wrócić i zostaje jedynie wynajem, który, którego ceny coraz bardziej wzrastają. Więc i tak jestem, cieszę się bardzo, że pięćset złotych to jest bardzo dużo, wydaje mi się, jak na nasze państwo wzrost y, y, takiej ceny, znaczy kwoty, y, to jest bardzo dużo. Bym się prędzej spodziewała, a sto złotych, dziewięćdziesiąt złotych i <laughs> więcej bym zapewne się nie spodziewała, a tu pięćset złotych więcej. Więc fajnie. Mam nadzieję, że się będzie działo coraz więcej rzeczy ciekawszych, um, ale tutaj taki newsik dla Was właśnie, jak to się zmieniło w ostatnim czasie. Dajcie znać, co Wy uważacie, czy ta kwota jest ok, bo to też trzeba rozróżnić, że jak ktoś był na przykład dwa lata, to dostaje połowę, czyli dostaje tam ponad trzy tysiące, a jak ktoś był w ogóle tylko rok, to dostaje niecałe dwa tysiące. Więc yy, dajcie znać, co o tym myślicie. Um, I co jeszcze fajnego ewentualnie mogłoby się zmienić? E, tak ogólnie w placówce. E, jakie waszym zdaniem mogłyby być wprowadzone fajne pomysły do placówek, żeby to wszystko lepiej działało? Jak tak patrzycie na to wszystko. Dziękuję bardzo za dziś, pozdrawiam serdecznie, tulę do serca. Pa, pa.